O kurwa, ta?
Z czym ryj?
Ta?
Z czym ryj? Z czym ryj, kurwa, powiedziałeś do mnie? Z czym ryj, tak? Z czym ryj? Pójdź mi.
Unikam tyle jest.
Zawsze i wszędzie policja jebana będzie. Kogo? Halo? Do pani dzwoni?
Krzysiu, Krzysiu, Jem.
Co? Co?
Zupa.
No dobrze, cieszę się.
To dzięki.
50 zł. Nie, poczekaj, musi to.
Ale musisz go zeżreć.
No zjem, no.
Ale weź go pogryź, żeby ci w żołądku nie chodził.
Otwórz buzię.
Więcej niż jedno zwierzę to?
Owca?
Jeszcze raz. Więcej niż jedno zwierzę to?
Lama.
Lama. No.
Panie Mikołaju, halo?
Proszę odgadnąć hasło. Okoń.
O.
Halo?
Chciałem odgadnąć hasło. Hasło okoń.
Jakie hasło?
Okoń.
Brawo, ja bym panu dał nagrodę.
Okoń?
Okoń. Super.
Tak, okoń.
A do czego hasło?
Hasło takie okoń.
Hasło okoń. A ja mam znać
Niech pan zadzwoni na telegrę.
A ja mam